Siemanko drogi widzu, witam Cię na meczu Jeleniogórskiej B klasy. Pagaz Krzeszów na własnym stadionie podejmować będzie zespół Victoria Czadrów. Serdecznie zapraszam na to spotkanie. Tak prezentują się składy na to spotkanie. I rozpoczynamy spotkanie Pagaz Krzeszów, Victoria Czadrów. 17. kolejka Jeleniogórskiej B klasy. Pagaz w domowych strojach niebieskich, a Wiktoria w czerwonych. I gol! Strzał z rzutu rożnego. Przepiękna, wykorzystana sytuacja. Piłkarze Wiktorii odeszli od bliskiego słupka, nikt go praktycznie nie pilnował. A nasi piłkarze to przepięknie wykorzystali. Czwarta minuta spotkania i Pagaz Krzeszów prowadzi 1-0.
To chodzi chłopaki. To wiesz, to jest tak jak grają z innych klubów. Zabiorą jednego, drugiego, trzeciego, nie puścimy. Gramy, bo patrz.
I piękna bramka! Przepiękny rzut wolny w wykonaniu Pagazu.
Bochen, nikt cię nie pochwalił!
14. minuta meczu i gospodarze prowadzą 2-0.
Poprawiaj z tym! Podejdź! Tak! Kurwa, powiem ci,
Tak.
daleko.
Pierdolę.
Uchma na linii!
No, no, no.
Moje kurwa.
Moja, tak.
18 minuta spotkania i Czadrów zdobywa bramkę kontaktową. Pagaz Krzeszów, Victoria Czadrów 2-1.
Nie grożą, Hari nie grozi im spadkiem.
Siedzi.
Tak jest! Trzeci stały fragment gry i trzecia bramka dla Pagazu. 100% skuteczność. 25 minuta spotkania i Pagaz Krzeszów prowadzi już 3-1.
Ale Śląski Motor? Dlatego to tyle kibiców i to jakoś tak. Dobrze się powiedzieć. Remisy czy 1-1.
Teraz kurwa wali. Nie, bo kurwa zajdzie z boiska z czerwoną.
Dobrze, nie wie co ma zrobić.
Nie, nie. Się muszę uczyć chyba prostych rzeczy.
No.
No, że ten najmłodszy jest, nie? Tak. No to będzie szło. Sam.
I gol. Nie.
Ja!
Niestety, mało brakowało. Mało brakowało i byłaby czwarta bramka, no.
Że nie poszedł szybciej, bo on miałby wtedy możliwość wepchnięcia to jednak tyłem do bramki, a do bramki.
Ale mamy kolejny stały fragment gry. A dzisiaj 4 fragmenty. No i 3 gole, także kto wie, może na zakończenie pierwszej połowy.
Dobrze.
I interwencja Czepka. I jeszcze jeden rzut rożny.
Gol!
I mamy koniec pierwszej połowy. Do przerwy Pagaz prowadzi 3-1.
Michał.
I rozpoczynamy drugą połowę spotkania.
Aha, potem
Do przerwy Pagaz Krzeszów prowadzi 3-1.
Czyli nie można przeklinać, wyklinać i przezywać.
Można, spokojnie, ja to tam wycinam, ściszam, także spokojnie.
No tam z Czadrowa ten nagrywa, to co nie możecie zgrać jednego?
My mamy lepszego.
My mamy lepszego.
U nas będzie drony strzelać.
Ten to nowicjusz, ale tamten ma 15.
Jaki nowicjusz?
Jaki nowicjusz?
Proszę tutaj Dominikowi nie ujmować.
Pierwszy sezon. Pierwszy sezon nagrywa, tamten nagrywa 15 i się statywu nie dorobił, to warto?
Ja już od 10 lat na YouTubie, od 8.
YouTube'a tyle nie ma.
Tak.
Ja YouTube odkryłem w zeszłym roku dopiero.
<laughs>
Ale z Allegro mnie przekierował. A coś mi oczy łzawią, coś pyli.
Dawid.
Gdzie jest tak właśnie?
60 minuta meczu, rzut karny do Pagazu. I czwarta bramka. 60 minuta, Pagaz Krzeszów 4, Victoria Czadrów 1.
To jest.
Dawaj, sam na sam, jebnij, o, pięknie!
Ale zjebał.
Tak jest! Warunki atmosferyczne sprzyjają zawodnikom Pagazu. 68 minuta i Pagaz prowadzi już 5-1.
Bramkarz, to tak łatwo!
Nie pal, nie pal, nie pal tam, nie pal! Zagraj piłę teraz, zagraj to piłę drugą!
Bochen nie toleruje moja.
On nie łapie.
Tam u Bochena nie. O!
Dawid, ale pierdolił!
Kapitalna interwencja bramkarza, ale niestety przy dobitce nie ma już szans.
Poparzony kapuczy.
Krystian!
I Victoria Czadrów zdobywa drugą bramkę w tym meczu.
Krystian, no co ty robisz?
Pagaz Krzeszów, Victoria Czadrów 5-2.
Krystian! To jest żółta kartka dla Krystiana. Przecież nie może wstrzymywać gry.
Bochena boli łeb. Kurwa.
A jego wina.
Źle.
No.
78 minuta spotkania, rzut wolny teraz Wiktorii Czadrów.
Przewrotka! Ale
Igor. Victoria Czadrów zdobywa trzecią bramkę w tym meczu.
Zmiany trener zrobił, widzę nasz.
Pagaz Krzeszów, Victoria Czadrów 5-3.
remontada.
No są blisko, są blisko. Nadzieja krzeszowskiej piłki? Kacper jakiś?
12.
Sędzio zimno już chodź.
O Jezu, chcący.
Olik się zdenerwował. Był denerwował. Dobra, już się nie tak.
Damian! Ale miałeś sytuację, Damian! Widziałeś to, kurwa? Widziałeś to, chłopie? Co oni, kurwa, wyprawiają? Ja pierdolę. Goń, Krystian! Spokojnie, spokojnie! Druga, dawaj! Pyk! Ej! Dwa.
To jest niemożliwe.
Bierz go!
Nie wiem.
Ogień, uderz to!
Graj drugą! I idziesz kurwa sam na sam!
Tak jest. Doliczony czas gry i Pagaz Krzeszów zdobyła szóstą bramkę w tym meczu. Pagaz Krzeszów 6, Victoria Czadrów 3. I mamy koniec meczu. LKS Pagaz Krzeszów 6, Victoria Czadrów 3.
Tak się bawi Pagaz Krzeszów! Tak się bawi, tak się bawi Pagaz Krzeszów! Tak się bawi, tak się bawi Pagaz Krzeszów! Brawo!